No i witam Was, moi drodzy, w pierwszej, kolejnej serii na kanale i pierwszym odcinku z gry World of Goo 2. Z tej strony Wilczek, jeśli możecie zostawić na wstępie łapkę w górę pod tym odcinkiem, będzie mi bardzo miło ją zobaczyć. Również będzie mi bardzo miło zobaczyć od Was subskrypcję na kanale. Oczywiście, jeżeli ta gra bądź inne, które nagrywałem, nagrałem bądź w przyszłości mam zamiar nagrywać, Wam się spodobają. Teraz nie przedłużając, <clears throat> gra miała premierę na komputery osobiste chyba i na Switcha 2 sierpnia 2024 roku. Wydawcą jest Tomorrow Corporation, a jak widzieliście, grę stworzyło, producentem jest Tubiboe. To brzmi, jakby mówił Come to be, coś w tym stylu. Nie to chciałem, zamknij się. Ciągnij się chciałem. Łowcę chciałem. Jeszcze trochę się wyciszę, mam wrażenie, że jestem za głośny. Dobra. Wróćmy. No cóż, co tu dużo mówić. Lecimy, będziemy bawić się w gluty. Na szczęście nie takie z nosa. <clears throat> Chwilkę sobie pograłem, doszedłem chyba gdzieś tutaj, by sprawdzić, jak to wygląda. Ale to jeszcze momencik. Szybko coś muszę sprawdzić. Dobra, już jestem, musiałem sprawdzić, czy to się nagrywa. Lecimy. Górze pełne glutów. Uda mi się to zrobić w mniejszej ilości. O, o, o. Glucik tu, glucik tu, glucik tu. Wszystkie. Rzuć glutem, nie pędząc się gry Gulu Golf w taki sposób. Nie wiem, jakiś achievement dostałem. <clears throat> Nie wiem za co. A, 3 sekundy. Nie będę się bawił w te badziewia. Czemu tutaj tak szuka? Chryste panie. Nie wiem, dobra, lecimy dalej. <clears throat> Bo co tu dużo gadać? Trzeba się pobawić. I ta muzyczka znowu. Na krawędzi małej rozpadliny pojawiło się więcej glutów. Gdzie one się podziewały przez ten cały czas? To dobre pytanie. Przez lata glutów nie było nigdzie. A teraz są. A teraz proszę, są. Na szczytach wzgórz, w wąwozach, wypływają z ziemi, jak gdyby nie upłynęła ani chwila.
Gdzie? Gdzie ty mi lecisz, gnoju jeden? No i poszedł. Uciekł z pracy. Cholernik jeden. Gdzie? Weźcie się wszystkie pobudźcie. Masz. Tam nic nie masz. Masz, wzmocnij się. Ty, obudzisz ich? Nie obudź. Szkoda. Co tu mamy? Tajemnicza rura pojawiła się z nad sklepienia u góry. Gluty wydają się zastanawiać, dokąd może prowadzić. Do kibla. Żyrafę zrobiłem praktycznie. 29 sztuk glutów trzeba było ocalić. Okej. W 15 ruchach, no to może by się dało. Nie będę się bawił <clears throat> aż tak bardzo w to. Chcę po prostu się pobawić glutem. To źle brzmi. Tam było napisane wyciągarka czy wyciskarka? <clears throat> Dobra. Te gluty śpią. Ale może obudzi je chluśnięcie jakąś zimną cieczą. To już to wie. Tu się mam dostać. Ten mokry worek wygląda, jakby miał zaraz pęknąć. Nie szarpałbym nim na twoim miejscu. Moje. Masz, cieknij. Cieknij, wszystko wycieknie. Czasami przy odrobinie szczęścia zobaczysz małego białego robaczka bzyczącego tu i tam. Dotknij go. Aby co nośnie w czasie. Ile ten glut będzie jeszcze spadał? Tu nie ma nic, żadnego... Jak on miał? Artysta malarz. O, przypomniałem sobie.
Czego się tak bujasz? Nie chuj. O, ciągnij. Ciągnij wszystko. Żaden nie śpi? Nie. To spłuczka do kibla i idziemy dalej. <clears throat> Okej. Mam to gdzieś. Żonglerzy. Co się plujesz? <clears throat> Przepiękna jaskinia lodowa. Aż słychać, jak mój głos odbija się od zamrożonych ścian. Halo? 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 Czuję, że mógłbym tutaj zamarznąć i przemienić się w skamielinę. Może nawet ktoś by mnie znalazł za parę milionów lat. Chyba że te balony się do czegoś przydadzą. Któż to wie. Te zrzędliwe stworzenia nie reagują na żadne zaczepki czy szarpanie. Ale może jest jakiś sposób, aby wykraść, znaczy się zdobyć ich latające gluty. Wypożyczyć bezzwrotnie, powiedz tak. Nie ciebie chcę, ciebie chcę. No nie będzie. Czego się tak bujasz? Mamy jeden. Dawaj wszystkie gluty. Dziękuję. Teraz możesz lecieć w górę. Leć się utop. W pięciu ruchach. W pięciu ruchach to mógłbym zrobić, ale potrzebowałbym tylko zdobyć parę glutów i nic więcej. O, cutscenka. <clears throat> Żryj glut.
Rejuvenation. Revitalization. Reincorporation. Rebirth. World of Goo Corporation is now World of Goo Organization.
Uspokój się, kuźwa, telefonie jebany. <clears throat> Mokry spód. Ale czyj? Siema, co mi powiesz? Ta pogoda wygląda złowrogo. Wraz z rozstąpieniem się chmur powyżej pojawiła się kolejna tajemnicza rura. Widzę. O panie. Gdzie cię wyjebało? Mógłbym po prostu cię rzucić, tak? Ale to nic nie da. Gdzie? A tu się skąpał. Chamie ty. Twoi kumple ciężko pracują, a ty się będziesz kąpał. Gdzie jesteś, świetlik? Chodź tu. A, wodą muszę chlusnąć. No tak. Wodo, wodo, zmień się w rum. Będę jebał cię jak rum. Co? Ech. O. I płyń. Wódko zwolna. No trochę szybciej, jeśli łaska. <clears throat> Co popłyńcie sobie tą wodą.
Zawsze to coś dodatkowego. Wszyscy poszli? Chyba tak. Dobra. Nie ciebie chcę, ciebie chcę. Raz. Dwa. I wystarczy. A on wleci? Nie wleci. To jest bajka. Pewnie w mniejszej ilości ruchów by się udało. No właśnie, 12. 13 glutów. Niewiele brakowało. Ale nie interesuje mnie zdobywanie jak największej ilości glutów. Chcę po prostu przejść. Przykładowe trajektorie. Okej. Będę kogoś strzelał. Plum, plum, pum, pum, pum. Siema. Ależ dziwne nowe stworzenia. Wyglądają, jak gdyby ktoś taśmą przykleił rurę na twarz ogromnego gluta. Założę się, że można by je złapać za język i nim pomachać. Nie próbowałem tego jeszcze. Najpierw ty spróbuj. Blom. Eureka, sukces. Zajęzykowałem ich. O, coś tu widzę, że tu śpi. Łapy tam. Troszkę dalej. Ty tu. Pluj. Zbudź się, gnoju. Nie wyszło po mojemu. W sumie będę mógł cofnąć. Jestem ciekaw, co tu się kryje. Bo coś mnie tu śpi. Nie opierdalać się w pracy, mówię wam. I? Czyżby gluty mi oddał jakieś? O, tu mam pójść.
Wątpię, żebym zdobył minimalną ilość tych glutów. Wróć. Jeszcze się nie zegnij. O, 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 jest! Sukces. O, ale się udało. Zrobiłem potwora, ale się udało. Sporo. No mniejsza z tym. Lecimy dalej. <clears throat> Nie wiem, po co ja to na to patrzę. Chyba odruchowo. Z czystej ciekawości. A to był taki dodatkowy? Nie. Dobra, pewnie tam się połączą. Między nami wyrzutkami. Masz taką znudzoną minę. Co mi powiesz? Gdy ziemia zadrżała, te kamienne filary wystrzeliły w górę głęboko spod ziemi. Ostatnimi czasy zaobserwowano w tej okolicy nietypową aktywność sejsmiczną. U ciebie też trzęsło? Jestem ciekaw, czy to ma coś wspólnego z tymi glutami wypływającymi z ziemi. Już to wie, masz liście. Nie liście w tą stronę, tylko liść się tu. Ty zalisz temu. A ty polisz tu. Upsik. Popraw oko. Ich już nie zbiorę niestety. Wyżej nie ma żadnego artysty malarza zuchwiałego. No jestem ciekaw, czy będzie tutaj też, tak jak w pierwszej części, wieża, którą będzie można się chwalić. I chuj się połamałeś. Mam cię, już tu. Wzmocnię cię z lewej strony. Nie, nie, że wystarczająco się bujniesz. Gnido dworska. O, na krawędzi. Wracaj tu. A jeszcze jedno wzmocnienie. Wątpię, żeby to coś dało.
Glut, wróć. Wróć tu, glucie tępy. <clears throat> Gnoju, najebany. Serio musisz mieć tutaj wzmocnienie jakieś? Masz. Prostuj się. Wracaj tu. Chodź tu, mówię. Nie opierdalaj się. No. Trochę to zajęło, za dużo ruchów, ale spoko. Zaciąłem dużo glutów, ale mniejsza z tym. <clears throat> Może w tym odcinku skończymy nawet ten świat. Bo nie? Zobaczymy. Co to za dziwne rurki? Uj, ta rura wygląda na zapchaną. Nie aktywuje się, dopóki nie pozbędziemy się tej cieczy. Tu. Nowy gatunek glutów. Te rurkowe gluty wyglądają na puste. Zdają się pochłaniać dowolną ciecz, z jaką się zetkną. Z wystarczającą liczbą tych glutów można by zbudować globalną sieć dystrybucyjną. Każdy z nich może pochłonąć drobną ilość cieczy. Więc jeżeli chcesz pochłonąć dużo, to po prostu dalej, dalej buduj. Właśnie używam jednego z nich, żeby sączyć sobie zimniutki koktajl. Brawo ty. O, widzę gluty. Fajna muzyka. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Łączyłyście się? Dobrze. Idę do nieba. No, w sumie zanim pójdę do nieba, może wezmę... Zacznę pompować. Ja będę musiał głębiej tym zejść, chyba tak. Kurde, kichać mi się da. Dotrę tu. Teraz chodźmy wzwyż. Nie mogę ich przywołać w pierwszej części gwizdkiem. Szkoda.
Won! Won mnie w góry! Do góry! Dobra, udało się. Teraz możesz sobie ciągnąć. Jakkolwiek to brzmi. Dobra. Bo nie byłem pewien, czy nie miałem chyba wtedy wystarczającej ilości luta. Niewiele brakowało. Sporo niepotrzebnych ruchów. Trudno. <clears throat> No teraz tu. Węże ogrodowe i drabiny. Co to kurwa za koktopus? Poczułem coś. A ty? Ziemia pęka. To tworzyło parę szczelin prowadzących głębiej. To jest tam na dole? Może to właśnie stamtąd wzięły się te różowe kałamarnicopodobne stworzenia. Czymkolwiek są, pamiętają na spragnione. Jaka piękna metalowa kratka. Opuszcza tylko ciecz. Wszystko inne przetoczy się po niej. Może po niej poskaczesz i sprawdzisz jej wytrzymałość? Sam sobie sprawdź. Ty zapluj się tu. W sumie tak trochę tutaj musi wciec. Ewidentnie. Chociaż nie. Uuu. I chuj. Po glutach. Jest ten hajstroma maszyno podobny idiota. Dobra. O. Teraz słuchaj.
Najpierw ciebie się pozbądźmy, później się pobawimy tymi. Pom, pom, pom. No. Odwróć się. Napluj tu. Jak co? Tak będziesz problemy robił, to ty pluj tu. Dobrze. Pluj tu. I spłyńcie z nim. A. Ty nie przeżył. No szkoda. No. Myszko, nie uciekaj mi tam na bok. Ciekawe ile mi zostało. Trzeba było zdobyć. Pewnie 25. 29, pomyliłem się. Dobra, lecimy dalej. To będą dwa rozgałęzienia? Ha. Dobre skrzynie. Podaj gluta. Komu? Widzisz tę ciecz płynącą na górze? Jakieś 30 sekund przestanie. Jeśli chcesz ją od czegoś wykorzystać, lepiej zrób to teraz. Czy ty mi grozisz? Panie przebrzydły? Jak śmiesz?
Nie wiem, czy ja zdobędę 25. A nie, zdobędę. Spoko. W sumie was mogę jeszcze wykorzystać. Zawsze to trochę dodatkowo glutów. Ilość. No 3 gluty więcej. Zawsze coś. <clears throat> Pewnie byłoby jeszcze więcej, gdybym sobie nie czytał. Turla i gluta.